Uczelnia Państwowa imienia Szymona Szymonowica w Zamościu powstała w 2005 roku. Jej początkowa nazwa to Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa. Pierwsza siedziba uczelni znajdowała się w dwóch wynajmowanych pomieszczeniach budynku historycznej Akademii Zamojskiej. W roku akademickim 2010-11 uczelnia pozyskała kompleks kamienic przy ulicy Pereca 2, gdzie po przeprowadzeniu gruntownego remontu w 2013 roku przeniesiono rektorat uczelni, administrację oraz utworzono salę senatu, dwie sale konferencyjne oraz pokoje dla dojeżdżających pracowników i studentów uczelni. Pierwszy budynek dydaktyczny przy ulicy Hrubieszowskiej 24 początkowo był dzierżawiony, a następnie zakupiony od miasta. Obecnie w budynku znajdują się sale wykładowe, językowe, pedagogiczne, biblioteka i pracownie pielęgniarskie. Ponadto w 2021 roku została zakończona inwestycja monoprofilowego Centrum Symulacji Medycznej wyposażonego w nowoczesny sprzęt do kształcenia na kierunku pielęgniarstwo. Trzecim budynkiem uczelni jest budynek przy ulicy Zamojskiego 64, dzierżawiony od 2006 roku od miasta, a następnie przekazany uczelni w 2019 roku. Budynek został rozbudowany przez uczelnię i wyposażony w nowoczesny sprzęt. Znajdują się w nim sale laboratoryjne, pracownie komputerowe, strzelnica laserowa, aula oraz atrium. W budynku dydaktycznym przy ulicy Szczebrzeskiej 31 stworzono Centrum Badań i Transferu Technologii. Powstanie centrum jest efektem realizacji projektów inwestycyjnych realizowanych w latach 2009-2015 o łącznej wartości ponad 27 milionów złotych. Nieruchomość ta to kompleks trzech budynków. Znajdują się w nich między innymi laboratoria mechaniki wyposażone w nowoczesne urządzenia. Studenci przyjeżdżający z daleka mogą korzystać z wyremontowanego domu studenta przy ulicy Sienkiewicza 10. Nieruchomość została wydzierżawiona od Urzędu Miasta Zamość w 2006 roku, a następnie zakupiona w 2007. Uczelnia stale poszerza swoją bazę. W 2019 roku został zakupiony kolejny budynek przy ulicy Szczebrzeskiej, który zostanie przeznaczony na cele dydaktyczno-sportowe.